Witam wszystkich bardzo serdecznie, mam na imię Ola. Kupę czasu mnie tutaj nie było, ale mam nadzieję, że jeszcze ze mną tutaj jesteście. I dzisiaj jest odcinek specjalny. Chciałabym Wam rozdać nagrody. Nagrody z okazji, z takiej okazji, że mój kanał osiągnął już jakiś czas temu ponad tysiąc subskrybentów. Niestety ja byłam tak strasznie zajęta w każdy weekend, że no, nie miałam tego czasu, żeby tutaj usiąść, wszystko do kupy zebrać i e, zrobić takie rozdanie. Ale oprócz tego, co Wam chcę rozdać, e, pokażę Wam również, e, co ja otrzymałam, ponieważ to taki czas specyficzny, czas e, e, grudniowy, Świąt Bożego Narodzenia, Mikołaja, że czasami hafciarki również siebie wzajemnie obdarowywują. Ja zacznę najpierw od tego, co ja mam dla Was, ponieważ ym, dla każdej osoby, która y, tworzy takie treści na YouTube, jest bardzo ważne to, żeby oczywiście miała osoby, które ją chcą oglądać, wspierać w, w postaci lajków, w postaci komentarzy. Dlatego ja postanowiłam, że to rozdanie będzie rozdaniem przede wszystkim dla tych osób, które na moim kanale się udzielają, czyli dla osób, które piszą komentarze. I, i tutaj liderką w pisaniu komentarzy jest nasza kochana Sylwia z kanału Sysia Bu, która y, chyba pod każdym y, filmem, który ja y, widziałam na YouTube, y, zawsze napisze jakieś dobre słowo, y, prawie zawsze pisze komentarze. W moim przypadku pod moimi filmami Sylwia tych komentarzy napisała najwięcej, ponieważ YouTube daje nam takie narzędzia i możemy sprawdzić, kto ile komentarzy napisał. I Sylwia jest tutaj liderką i ja postanowiłam nagrodzić Sylwię. Niestety prezent dla <laughs> Sylwii jeszcze się u mnie nie pojawił, ale wiem, że już leci, także mam nadzieję, że Sylwii się spodoba ten prezent. Miałam dla niej pierwotnie przeznaczony inny prezent, który już u siebie mam, ale niestety nie wiem, czy przypadkiem tego prezentu, tego zestawu, który chciałam jej podarować, nie ma, dlatego postanowiłam podarować jej coś innego i za chwileczkę zobaczycie to, co będzie dla niej nagrodą specjalną. To jest taka poduszeczka wykonana metodą koralikową z firmy Reflets de Soie. Nie wiem, czy to się tak czyta, <laughs> ja mam problem z francuskim. W każdym bądź razie jest to poduszka z tej firmy i ja kupiłam sobie kilka takich poduszeczek na swoje urodziny, które niebawem będę miała i pomyślałam, że ponieważ nie wiem, czy Sylwia tego zestawu nie ma, który miałam przeznaczony, to podaruję jej taką piękną poduszeczkę. Oczywiście Sylwia może nadal wziąć udział w dalszych losowaniach, jeżeli tylko będzie miała ochotę. A warunkiem wzięcia udziału w losowaniu jest to, żeby postawi-, żeby postawić, żeby postawić do momentu, kiedy ten mój film wyjdzie, chociaż jeden komentarz pod jakimkolwiek moim filmem, oprócz filmów, w którym, w których również proponowałam nagrody, więc jeżeli ktoś tylko i wyłącznie y, starał się otrzymać nagrodę i nie postawił żadnego komentarza pod żadnym filmem, no to taką osobę nie będę brała pod uwagę w losowaniu. Także osoby, które się udzielają na moim kanale, osoby, które piszą komentarze, zapraszam do wzięcia udziału i już pokazuję, co dla Was mam. Mam dla Was trzy nagrody. Myślę, że nagrody są bardzo fajne i no i co? I zapraszam Was. Pierwszą taką nagrodą będzie nagroda z firmy Abris Art. Mam nadzieję, że tutaj się tak mi mocno nie odbija światło. Jest to taka pszczoła. Jest to nagroda numer jeden i bardzo proszę w komentarzu wpisać pszczoła. Drugą nagrodą, też z firmy Abris Art, już kiedyś pokazywałam chyba ten zestaw, że to będzie zestaw na nagrodę. To jest właśnie taki rower, to też jest haft częściowo koralikowy. Tak, chyba nie, chyba on jest nawet całkowicie koralikowy. Także są to koraliki, taki zestaw z firmy Abris Art i w komentarzu proszę wpisać słowo rower. I trzecią nagrodą jest to nagroda z firmy Dimensions. Są to takie zawieszki świąteczne, słoiki. Tutaj jest taki fajny drucik też dodany. Myślę, że to jest bardzo fajna nagroda. Jeżeli komuś podoba się ta nagroda, no to proszę wpisać słowo zawieszki. Można brać udział oczywiście w losowaniu wszystkich trzech nagród, można wpisać wszystkie trzy słowa. Nie ma żadnego problemu z tym, że zastrzegam sobie to, takie prawo, że osoba, która wygra już jedną, no to nie będę ją losowała i nie będzie mogła już wygrać drugiej nagrody, tak żeby jak najwięcej osób nagrody otrzymało. Ja przede wszystkim chciałam Wam wszystkim bardzo podziękować. Ja nie wiem, czy już to dziękowałam, <laughs> a już dziękowałam, ale chciałam Wam wszystkim bardzo podziękować za to, że ze mną jesteście, jesteście, za to, że mnie wspieracie. To jest bardzo ważne dla osób, które tworzą takie treści.
Bo jeżeli widzimy ten feedback z drugiej strony, że jesteśmy wspierani, to mamy też większą chęć, zapał i motywację do tego, żeby coś tworzyć, a mm, takie tworzenie też pochłania naprawdę mnóstwo czasu, który każdy z nas, wiadomo, jak jest z czasem, każdy z nas tego czasu nie ma za wiele. Także ja bardzo dziękuję wszystkim osobom, które mnie subskrybują, wspierają, lajkują, piszą komentarze i tak jak mówię, ja te komentarze bardzo sobie cenię i zachęcam do komentowania, ponieważ myślę, że ja tą zasadę komentowania będę kontynuować. Nie wiem, czy w takiej samej formie, czy może w jakiejś innej. Mam tutaj różne pomysły, natomiast na pewno chcę wspierać te osoby, które również się udzielają na moim kanale. Ja sobie moją herbatkę, przepraszam Was na moment, ja sobie moją herbatkę odcedzę, ponieważ zrobi mi się za chwileczkę straszna siekiera. Ja przygotowałam tutaj herbatkę na y, dłuższy czas, ponieważ oprócz tego odcinka, który y, teraz dla Was nagrywam, chcę też nagrać odcinek y, z różnymi moimi postępami. Y, zrobię dwa takie oddzielne odcinki. Może uda mi się jeszcze nagrać odcinek z zakupami, bo tego też trochę niestety się nazbierało przez ostatni okres czasu. I jestem przygotowana, herbata, nie wiem czy widzicie, tutaj w specjalnym dzbanuszku czeka. No i mam nadzieję, że wszystkie te filmy uda mi się dla Was zrealizować. Teraz chciałam Wam opowiedzieć jeszcze o pewnym wydarzeniu. Jak już wspomniała pewnie Sylwia, którą oglądacie na YouTubie, z dziewczynami zorganizowałyśmy sobie takie Mikołajki, gdzie wymieniałyśmy się prezentami. W, w, pewnej, w pewnej puli osób zrobiłyśmy losowanie, no i każdy tam wylosował jakąś osobę i y, robiłyśmy takie, takie paczki świąteczne, paczki mikołajkowe i te paczki były otwierane na spotkaniu, które zorganizowałyśmy sobie w Warszawie y, i to było dokładnie tydzień temu, w sobotę, y, o godzinie gdzieś tam koło dwudziestej było wielkie otwarcie paczek. Niestety Sylwii z nami nie było, nie mogła być, miała swoje y, zajęcia, także nie, nie mogła nas zaszczycić swoją obecnością. Natomiast myśmy miały tą okazję, żeby te paczki otworzyć, żeby te paczki pooglądać, wspólnie cieszyć się tym, co Mikołaj nam przyniósł. I ja również otrzymałam paczkę <clears throat> i chciałam Wam pokazać.
Paczkę dostałam od mojej wspaniałej koleżanki Anety. Ym, Jedną z zasad, y, tych paczek było to, że należy coś wykonać, y, samodzielnie. I ja w takim, y, wishliście <laughs> do Mikołaja, y, napisałam, że chcę dostać poduszeczkę. No i słuchajcie, Aneta wykonała taką piękną poduszeczkę. Strasznie, strasznie narzekała. Zobaczcie, jaka ona jest śliczna, jak ślicznie jest wykończona. Naprawdę pięknie. Aneta to wszystko szyła. Poduszeczka jest prześliczna. Prześliczna, bardzo dziękuję. Bardzo się z niej cieszę. Śmieję się, że to jest moja jedyna poduszka w sumie, którą mam. A ja, e, planuję tych takich poduszek, no niekoniecznie z wzorem akurat bożonarodzeniowym w przyszłym roku zrobić bardzo dużo. Także bardzo się cieszę. Mam pierwszą swoją taką poduszeczkę. E, jest prześliczna. Również ja tą paczkę oczywiście już, już wypakowałam, już ją trochę rozparcelowałam tutaj po moim pokoju, w związku z tym nie mogę Wam pokazać, jak, jak to było pięknie wszystko zapakowane w kartony. Miałam te, te wszystkie moje przydasie zapakowane chyba w trzy kartony i jaka to była zabawa, jak to otwierałam jeden karton, a tam jedna rzecz, a jeszcze następny karton i druga rzecz. No naprawdę bardzo to było pomysłowe, wspaniałe i bardzo, e, Anecie dziękuję. Y, drugą rzeczą, którą dostałam, to jest taki mały zestaw z firmy Dimensions, to jest Petit Dimensions z latarnią morską. To było też coś, co ja, y, chciałam dostać, jakikolwiek zestaw z, y, klimatem morskim, właśnie w formacie Petit, ponieważ jeszcze takiego zestawu żadnego nie mam, dlatego dostałam, bardzo, bardzo się cieszę. Oprócz, y, tego otrzymałam również takie piękne, y, zawieszki, też na plastikowej kanwie. Jak widzicie, już te zawieszki są rozpakowane i kto jest u mnie na mojej grupie Samplerownia, to pewnie wie, że jedną z nich nawet wykonałam, także zaraz Wam pokażę. Jedna z tych zawieszek już jest, jeszcze nie jest do końca wykończona, ponieważ póki co ją <laughs> powiesiłam tylko na takim, e, sz-, łańcuszku. Ten łańcuszek był dołączony do zestawu. Śliczna, prawda? Piękne są te zawieszki. Tutaj powinien być sznureczek czerwony i z tyłu po prostu ten, y, łańcuszek powinien być zawieszony na takim czerwonym sznureczku i tutaj tak to powinno wisieć. Ja będę jeszcze wykańczać tył. Ten mój tył nie jest w tej chwili, y, wykończony w żaden sposób, no ale ja to dopiero co skończyłam, także chciałam Wam pokazać na razie w takiej formie, w jakiej jest. Oprócz tych pięknych zestawów, poduszeczki, otrzymałam jeszcze mnóstwo słodyczy, ale tego Wam nie będę pokazywać, ponieważ część tych słodyczy została już <laughs> przeze mnie skonsumowana. Yy, także słodyczy nie, nie będzie. Natomiast pokażę Wam nitki, jakie otrzymałam. Dostałam taką piękną nitkę, to jest nitka mm, jedwabna z, z firmy Dinky Dyes, śliczna. Na pewno mi się przyda. Dostałam cztery takie piękne nici. To nie są krojniki, to są nici kupione w Pasmanterii, ale Aneta te nici wypróbowała i nimi się doskonale szyje. To są jakieś, no nie najdroższe nici z Pasmanterii. W sumie one są no name, nie mają żadnej nazwy, ale wygląda na to, że tymi nićmi naprawdę będzie szyło się bardzo dobrze. Także bardzo dziękuję. Mam cztery kolory. Jeszcze mam jeden srebrny, ale do mnie nie dotarł. Yy, I dostałam takie śliczne nitki z firmy Dinky Weekday Works. Także takie, takie dostałam nici. Oprócz tych nagród otrzymałam jeszcze kilka ślicznych zawieszek, ale nie mam ich tutaj. Kilka ślicznych zawieszek od, od Natalii, a może jednak coś, coś jest. <laughs> Takie w takim pudełeczku dostałam od naszej Natalii Chrzanowskiej, dostałam takie śliczne, malutkie zawieszki, yy, takie pszczółki. I jeszcze dostałam jedną zawieszkę, ale z niej zrobiłam już igłę. Później Wam te igły pokażę. I słuchajcie, <clears throat> w ogóle z tymi Mikołajkami to był taki trochę numer, ponieważ, ym, ponieważ y, ja, ym, ja dostałam powiadomienie InPostem, że y, idzie do mnie Święty Mikołaj. Wiecie, InPost ma taką opcję, Święty Mikołaj. Y, no i y, zastanawiałam się, co to w ogóle jest, ponieważ ja wiedziałam wcześniej, kto mnie wylosował i że ten ktoś na pewno nie wysłał mi żadnego Mikołaja. I byłam skonsternowana, kurczę, jaki święty Mikołaj do mnie idzie. Początkowo myślałam, że e, to jest jakaś pomyłka w losowaniu i że ktoś może jakoś błędnie wylosował i się okaże, że ja dostanę dwa prezenty. Słuchajcie, zrobiłam całe śledztwo. Niestety InPost ma taką opcję bardzo trudną do wyśledzenia i praktycznie nie można się dowiedzieć, kto rzeczywiście i z jakiego w ogóle miejsca to wysłał. Więc jak tylko ta paczka do mnie dotarła, to natychmiast ją otworzyłam. No i jakie było moje zdziwienie, słuchajcie, jak się okazało, że ja dostałam przesyłkę od naszej wspaniałej Sylwii, która Uszyła taką piękną torbę świąteczną. Także Sylwia, wielkie, wielkie dzięki, jesteś kochana. Naprawdę torba jest przepiękna, jest duża, pojemna, także na pewno tutaj można spokojnie wpakować spory haft. Pewnie rama nie wejdzie, ale naprawdę można tutaj bardzo dużo takich swoich różnych hafciarskich przydasi wsadzić. Także no, jestem pod wielkim wrażeniem. Torba jest przepiękna, ślicznie uszyta. No cudowna. Sylwuś, jesteś przekochana. Bardzo, bardzo Ci dziękuję. Także to był prezent taki zupełnie niespodziewany. Prezent, który, z którym było trochę stresu, bo tak jak <laughs> mówię, nie wiedziałam, czy przypadkiem nie nastąpił jakiś błąd w losowaniu, no ale wszystko się wyjaśniło, wszystko się okazało, że jest dobrze, także ja bardzo dziękuję Sylwii również za ten piękny prezent. Łyknę sobie herbatki w moim ślicznym bolesławieckim kubeczku, który też otrzymałam od dziewczyn w zeszłym roku, które odwiedzając mnie tutaj właśnie zrobiły mi taki piękny prezent, także korzystam i używam. Ja na samplerowni mam taką zabawę, zabawę świąteczną, gdzie trzeba stworzyć jakieś właśnie takie zawieszki, czy jakieś kartki, czy jakiekolwiek hafty związane ze Świętem Bożego Narodzenia. I w, w tej zabawie do niej się trzeba było wcześniej zgłosić. I w tej zabawie ogłosiłam, że będzie można wygrać taki oto Book of Days, czyli taki kalendarz hafciarki. Ja Wam mniej więcej pokażę, jak ten kalendarz wygląda. O, tu są takie, takie dni, tygo-, dni w miesiącu zaznaczone. Można sobie wpisywać. Mniej więcej, mniej więcej tak ten Book of Days wygląda. Każdy miesiąc jest. To jest bardziej taki kalendarz do wpisywania jakichś wydarzeń. Ja planuję tutaj wpisywać po prostu jakieś wydarzenia z mojego życia. Nie, nie będę tutaj oczywiście prowadziła żadnego dokładnego spisu tego, co haftuję, w-, jaki materiał, jakie nici i tak dalej. Do tego mm, będę używała czegoś innego. Natomiast to, jeżeli będę w ogóle czegoś używała, bo ja jestem bardzo mało <laughs> systematyczna, także może się okazać, że, że to tylko będzie u mnie leżeć. W każdym bądź razie taka książka jest do wygrania w tej zabawie. Ale oprócz tej, y, książeczki jeszcze znalazło się parę innych nagród. Ja, e, wyhaftowałam, to Wam pokażę później, wyhaftowałam sobie Taki zestaw, nie zestaw, przepraszam, taki haft. To jest haft też na poduszkę świąteczny. Później Wam pokażę te hafty z pięknymi, ślicznymi owieczkami. I ten wzór będzie również do wygrania na, w zabawie świątecznej. A oprócz tego, słuchajcie, otrzymałam również przesyłkę od naszej koleżanki Eweliny, Ewela. Jej nick jest Ewela K H. Ja tutaj napiszę, wstawię Wam nazwę. Otrzymałam przesyłkę i w tej przesyłce były kolejne cuda. Ewelina również ufundowała, czy stworzyła nagrodę dla osób biorących udział w zabawie świątecznej i zrobiła już u Sylwii, mogłyście zobaczyć takie piękne scrapbookingowe dzieła i właśnie jedno z takich dzieł wykonane przez Ewelinę trafi do Was. To jest zapakowane, więc nie wiem, co jest w środku w tym yy, pięknie stworzonym takim, yy, takiej teczce. To trafi do jednego, yy, jednej osoby, która będzie brała udział, w, a taki planer. I to jest planer, który już ma wiele stron. Tutaj można wpisywać yy, taki tracker projektów, czyli można wpisywać sobie, jak się nazywa wzór, kiedy wystartowało się, jak się nazywa autor. No, troszeczkę takich różnych kartek tu jest. Są też takie tygodniowe strony. Także taki, taka książeczka będzie również do wygrania, ale to będzie do wygrania na e, samplerowni w zabawie świątecznej. Ja Wam chciałam pokazać, ponieważ oprócz tego, że Ewelina ufundowała te nagrody dla osób biorących udział w zabawie, również stworzyła dla mnie, nie wiem, czy dlatego, że pisałam, że w związku z tymi jej prezentami, które planuję przekazać, ja chyba <laughs> muszę też wziąć udział w konkursie. Ja nigdy w żadnych takich konkursach i zabawach nie biorę udziału i nigdy pewnie mm, nie wzięłabym. Tak sobie żartowałam, ale ona się chyba wystraszyła i słuchajcie, mnie też stworzyła taki właśnie planer. Także mam taki planer stworzony przez Ewelinę. Piękny. Bardzo się cieszę. I oprócz tego stworzyła również dla mnie tak, taką teczuszkę, taki albumik. Ja Wam mogę pokazać, co jest u mnie. Ja już stąd powyciągałam wszystkie prezenty, ponieważ tutaj w przegródkach, które są, są, były wsadzone tasiemki przeróżne, dlatego już tych tasiemek niestety nie ma. Tasiemek Wam nie pokażę, tasiemki są już wsadzone do tasiemek, ale chciałam Wam pokazać, jak to jest ślicznie wszystko zrobione. Zastanawiam się, czy tak będzie widać. Tutaj jest taka e, koperta, w której są Różnego rodzaju karteczki wsadzone z Mikołajem. Zobaczcie, jakie piękne. Takie różne cuda, cudeńka. Słuchajcie, to jest tak ślicznie wszystko zrobione. Naprawdę, ja jestem zachwycona. Oprócz tego tutaj z drugiej strony są takie specjalne kieszenie. W każdej z tych kieszeni, w każdej z takich kieszeni były prezenty. Tu były wsadzone y, tasiemki. Także taki piękny dziennik dostałam. <clears throat> Jedną z kieszeni jest właśnie taki, taki dzienniczek i tutaj można wpisywać sobie różne informacje, które są dla nas na przykład ważne. Prześliczne. Bardzo mi się to podoba, ja jestem tym zachwycona. Na pewno będzie to leżało u mnie w honorowym miejscu. Także bardzo, bardzo dziękuję. To jest coś pięknego. Dostałam jeszcze takie tagi duże, pszczele, ale pokażę Wam może na kolejnym odcinku, bo nie wiem, gdzie je wsadziłam, nie mam ich tutaj pod ręką. Także słuchajcie, to jest cały mój odcinek dotyczący prezentów, prezentów, które ja otrzymałam, prezentów, które ja Wam chcę rozdać. Chyba nie zapomniałam o niczym. Jeżeli o czymś zapomnę, to y, nagram to w kolejnym odcinku, który zaraz będzie przeze mnie nagrywany. Wszystkim życzę powodzenia i dobrej zabawy. Trzymajcie się, kochani. Pa, pa.